I had problems with my own subconscious programming.
Miałem problemy z programem podświadomości.
It was especially a big problem when I wanted to write my book, Biology of Belief.
To był problem przy pisaniu książki pod tytułem Biologia przekonań.
For at the time, I was a respected research scientist in the medical community.
Wtedy byłem szanowanym naukowcem w środowisku medycznym.
But I also knew that if I wrote the book, I was going to write about spirituality.
Ale wiedziałem, że moja książka musi opierać się na duchowości.
Well, in the medical world, spirituality is never used.
W świecie medycznym nie ma miejsca na duchowość.
Uh, uh, it is forbidden almost to talk about spirituality because that's not medicine.
Jest tematem tabu. Nie jest medycyną.
And I th- was going to write about the nature of spirituality.
Chciałem opisać charakter duchowości.
And I started writing my book, and about midway through, it just stopped.
Zacząłem pisać książkę i w połowie po prostu przestałem.
I couldn't write anymore.
Nie mogłem już pisać.
I waited, and I started again a second time, started the book over again.
Odczekałem, zacząłem znów po raz drugi.
I got about midway, halfway through the book, and it just stopped.
Znów dotarłem do połowy i znów przestałem.
I couldn't write anymore. And I did that a third time.
Nie mogłem dalej pisać.
And at some point I was very upset because I realized I can't get this book written.
I trzeci raz. W końcu się zdenerwowałem, bo sobie uświadomiłem, że nie mogę jej napisać.
Well, in doing some kinesiology, muscle testing, which is a way you can identify the programs in your subconscious mind, I
Za pomocą kinezjologii mięśni można wykryć programy w umyśle podświadomym. Zrozumiałem, że moja podświadomość ratuje mi karierę.
realized my subconscious was trying to save my career because my subconscious knew that if I wrote this book, my colleagues would not respect me anymore.
Ona wiedziała, że jak napiszę tę książkę, to stracę szacunek w środowisku.
So my subconscious was sabotaging my writing because this way I could save my career.
Moja podświadomość sabotowała moją twórczość, żeby ratować moją karierę.
And I had to go through and change the program.
Musiałem zmienić program.
So what happened was this.
Zdałem sobie sprawę z charakteru problemu i zastosowałem metodę psychologii energii zwaną P S Y K.
I understood the nature of the problem, and then I used an energy psychology modality called Psych K. Uh, and it was very interesting because uh, in this process, uh, I was asked, how do I want this book to be written so I could program that?
To było ciekawe, bo w trakcie tego procesu spytano mnie, w jaki sposób chcę napisać książkę, żebym mógł to zaprogramować.
And I thought about it and I said, well, it's been taking me so long.
Pomyślałem nad tym, stwierdziłem, że już tyle czasu minęło, że a, ma być szybko, b, po tylu problemach chcę, żeby było łatwo.
A, I want the book to be fast. B, after struggling for all that time, I said, I want it to be easy.
I pomyślałem też,
And I thought, the last one, I thought, why not make it fun to write this book?
dlaczego nie miałoby być też fajnie?
So I wrote a new program, and through energy psychology, I programmed the book will be written fast, easy, and it will be fun.
Stworzyłem nowy program i za pomocą psychologii energii sprawiłem, że napisanie książki było szybkie, łatwe i fajne.
Well, this whole process took less than a half an hour.
To mi zajęło niecałe pół godziny.
And a few months later, I'm finishing my book.
Jak za kilka miesięcy kończyłem książkę, to całkiem o tym zapomniałem.
I forgot even that I did the process. And I remember uh, going over the book the last time before sending it to the publisher.
Pamiętam, jak ją jeszcze przeglądałem przed wysłaniem do wydawnictwa.
And I'm reading the manuscript, and I get to the very last page, get to the last sentence, and I go, whew, finished.
Czytałem rękopis. Doszedłem do ostatniej strony, do ostatniego zdania. I skończyłem.
I pushed myself away from the table, and I sat there for a second, and I said, wow, that was kind of fast and easy, and it was kind of fun.
Odepchnąłem się od stołu. Przez chwilę tam siedziałem. Uświadomiłem sobie, że było szybko, łatwo i fajnie.
And then all of a sudden, my mind said, oh my goodness, this is exactly what the program was that I put into my mind using the Psych-K process.
I wtedy nagle mój umysł mi powiedział, że o to chodziło w programie, który wprowadziłem do umysłu za pomocą procesu P S Y K.
It surprised me because I completely forgot about the program.
Byłem zdziwiony, ponieważ kompletnie o tym zapomniałem.
And yet, the program created the Outcome. And I'm so very happy because with the help of freeing my mind, I was able to write a book that's now thirteen years.
Ucieszyłem się, bo uwolnienie umysłu umożliwiło mi napisanie książki, która ma trzynaście lat i nadal się sprzedaje tak dobrze jak na początku, bo jest o zrozumieniu nie tylko umysłu, z którym pracowałem,
It's still selling just like it sold in the first year, because it is a factual understanding of not just the mind, which I was working with, but with the genes, the biology, how we create our life.
ale też genów, biologii i tworzenia życia.
So, uh, I'm still very excited.
Bardzo się cieszę, że po trzynastu latach moja książka jest nadal aktualna.
After thirteen years, the book is still exactly how things work. And I have to say, I needed to change my subconscious because the book would never have been written unless I changed the program.
Musiałem zmienić swoją podświadomość, bo inaczej nie mógłbym jej napisać.
And I did.
Musiałem zmienić program.
The book is great.
To świetna książka, a mój umysł jest szczęśliwszy.
My mind is much happier. And in fact, I've also changed the program because I want to live heaven on
Zmieniłem też program, bo chcę żyć w niebie, na ziemi. Zapisz się na ten bezpłatny wykład online. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj teraz ten kanał. Wkrótce znajdziesz tutaj kolejny post od jednego z Twoich najlepszych mentorów. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Te wykłady mogą zmienić Twoje życie. Younity Poland.